Śnieg delikatnie padał na ulicy Nowego Jorku, gdy Tymek, chudy dwunastoletni chłopiec, wszedł do sklepu z elektroniką z oczami błyszczącymi nadzieją. Jego podarte ubrania i połatane trampki kontrastowały z nowoczesną, lśniącą atmosferą tego miejsca. Powoli szedł między półkami, podziwiając każdy przedmiot, jakby był biżuterią. Jego wzrok zatrzymał się na wystawionej parze słuchawek, do której nieśmiało podszedł, dotykając jej opuszkami palców. Po drugiej stronie sklepu Patryk, zrzędliwy sprzedawca po trzydziestce, patrzył na chłopca z pogardą. Zmarszczył brwi i skrzyżował ramiona, mrucząc coś o leniwych dzieciakach i ludziach, którzy przychodzą tylko po to, żeby pobrudzić podłogę. Tymek, nieświadomy okrutnego spojrzenia, wziął ulotkę i zaczął czytać o wyprzedażach świątecznych, marząc o tym, żeby uzbierać trochę pieniędzy na prezent dla swojej młodszej siostry. Wtedy Patryk podszedł stanowczym krokiem, wyrwał broszurę z rąk Tymka i powiedział wystarczająco głośno, by zwrócić uwagę klientów: to nie jest miejsce dla żebraków. Wynoś się stąd, zanim wezwę policję. Głos odbił się echem jak policzek. Chłopiec zbladł, opuścił głowę i nie mówiąc ani słowa, wybiegł na przenikliwe zimno na zewnątrz, próbując ukryć łzy rękawami płaszcza. W kącie sklepu siwowłosy mężczyzna w włoskim wełnianym płaszczu i nienagannie wypastowanych butach obserwował wszystko w milczeniu. Nikt go nie rozpoznał. Dla wszystkich innych był po prostu kolejnym klientem. Ale tym mężczyzną był Dominik Zalewski, polski miliarder, który przebywał w U S A, negocjując inwestycje w sieciach handlowych. Trzymał tablet, ale jego wzrok był utkwiony w scenie, której właśnie był świadkiem. Dominik powoli podszedł do menedżerki, zapracowanej kobiety o imieniu Małgorzata, i poprosił o rozmowę na temat możliwej umowy kupna sklepu dla nowej europejskiej marki. Podekscytowana szansą na zrobienie interesów, zaprowadziła go na zaplecze, aby porozmawiać dłużej. Małgorzata nie miała pojęcia, kim on jest, ale rozpoznała jego elegancką postawę i bezpośredni sposób mówienia. Tymczasem Patryk wrócił do lejgi, zadowolony z siebie. Na zewnątrz Tymek szedł przez śnieg z ciężkim sercem. Już nie płakał, na jego twarzy malowała się mieszanka wstydu i frustracji. Myślał o swojej siostrze, Jagodzie, która spędzi Boże Narodzenie bez prezentu, i o obietnicy, którą złożył matce przed jej śmiercią: zawsze będę się nią opiekował. Nie miał pieniędzy, ale miał godność, której nie zamrozi ani chłód, ani upokorzenie. Dominik, siedzący z menedżerką, poprosił o listę pracowników i powiedział, że chce uczestniczyć w nabożeństwie w ciągu tygodnia. Udawał, że to część audytu fuzji korporacyjnych, a Małgorzata, niczego nie podejrzewająca, chętnie się zgodziła. Potem zapytał z wyraźną ciekawością, a ten facet przy ladzie? Patryk? Długo tu pracuje? Kierownik odpowiedział, prawie dwa lata. Jest pracowity, ale nie jest specjalnie miły.
Później Dominik wyszedł ze sklepu i cicho wsiadł do czarnego samochodu. Poprosił kierowcę, żeby jechał za chłopcem, zachowując dystans. Chciał wiedzieć więcej. Co sprawiło, że tak młody chłopak wyszedł sam w miasto, na zimno, z oczami pełnymi nadziei i wyraźnie złamanym sercem? Co kryło się za tymi wytartymi ubraniami i tym zdecydowanym spojrzeniem? Dominik poczuł, że w tym chłopcu jest coś, co rozpoznał, być może przypomnienie chłopca, którym kiedyś był. Tej nocy Tymek wszedł do prowizorycznego schronienia w Bronxie, gdzie dzielił przestrzeń z dziesiątkami innych dzieci zapomnianych przez system. Podał siostrze bochenek czerstwego chleba, a ona promieniała, jakby to była uczta. Przykrył ją cienkim kocem i usiadł obok niej, wpatrując się w wilgotną ścianę nieruchomymi oczami. Na zewnątrz limuzyna Dominika wciąż stała zaparkowana na ulicy, czekając na właściwy moment. Dominik Zalewski nie spał tej nocy. Spędził godziny, przeglądając nagrania z kamer sklepowych i dzwoniąc do swoich doradców. To, co wydawało się zbiegiem okoliczności, zaczynało przypominać przeznaczenie. Musiał dowiedzieć się czegoś o tym chłopaku. A to, co Dominik zrobi w ciągu kilku najbliższych godzin, zmieni życie wszystkich zaangażowanych na zawsze. Następnego ranka niebo było nadal zachmurzone, a zimno zdawało się nasilać. Tymek obudził się wcześnie, jak zwykle. Podczas gdy większość dzieci w schronisku jeszcze spała, on już zakładał swoje zniszczone trampki. Przeczesał palcami potargane włosy, złapał prawie pusty plecak i cicho wyszedł. Musiał spróbować znaleźć pracę przed świętami, nawet jeśli miałoby to być tylko kupno używanej zabawki dla siostry. W tym samym momencie Dominik spotykał się ze swoimi prawnikami w ekskluzywnej kawiarni na Manhattanie. Poważnym tonem poprosił ich o przeprowadzenie dyskretnego śledztwa w sprawie chłopca o imieniu Tymek. Znał tylko jego imię, ale dyskretnie wziął broszurę, którą trzymał chłopiec. Na niej Tymek napisał swoje imię niezdarnym pismem, próbując zapamiętać markę zestawu słuchawkowego, który chciał kupić. Ta notatka miała być kluczem. W międzyczasie Patryk przybył do sklepu, jakby nic się nie stało. Powitał Małgorzatę wymuszonym uśmiechem, ignorując spojrzenia klientów, którzy poprzedniego dnia byli świadkami tej sceny. Nie wiedział, że Dominik wróci tego ranka, tym razem w towarzystwie dwóch przedstawicieli, i że zażąda niespodziewanej dynamiki obsługi ze wszystkimi pracownikami przed kamerami bezpieczeństwa. Dominik wszedł do sklepu bez rozgłosu. Jego imponująca obecność i poważny wygląd postawiły wszystkich w stan gotowości, w tym Małgorzatę. Udawał po prostu europejskiego biznesmena zainteresowanego franczyzami, ale w głębi duszy postanowił już całkowicie odmienić ten sklep i jego nastawienie. Patryk, próbując zaimponować, okazywał przesadną serdeczność wszystkim klientom, ale maska zaraz miała mu się zsunąć. Kilka godzin później Tymek pojawił się na chodniku sklepu, pchając wózek z puszkami i tekturą.
Zatrzymał się na chwilę przed oknem, podziwiając raz jeszcze słuchawki, które widział poprzedniego dnia. Jego wyraz twarzy był wyrazem kogoś, kto już pogodził się z niemożliwością spełnienia marzenia. Już miał się odwrócić i iść dalej, gdy usłyszał otwierające się drzwi. To był Dominik. Tymek? Zapytał z niespodziewaną życzliwością. Chłopiec zawahał się, zaskoczony. Tak, proszę pana. Proszę. Dzisiaj jest pan moim gościem. Tymek, nie do końca rozumiejąc, wszedł do sklepu. Patryk, widząc go, prychnął ze złości, ale zachował spokój przed Dominikiem. Miliarder poprosił chłopca, aby wybrał, co zechce. Tymek nieśmiało wskazał na ten sam zestaw słuchawkowy, ale Dominik nalegał, aby wziął również tablet i nowy plecak. Oczy chłopca napełniły się łzami, ale nadal opierał się przyjęciu. Nie mogę za to zapłacić, wyszeptał. Dominik pochylił się i odpowiedział stanowczo, to nie jest jałmużna. To jest szacunek. Patryk nie mógł się powstrzymać i mruknął coś ironicznie. Dominik wstał i zwrócił się do wszystkich w sklepie. Stanowczym głosem powiedział, wczoraj ten chłopak został tu upokorzony. A dziś jest honorowany za coś, o czym zapomniałeś, godność. Kierowniczka Małgorzata, wyraźnie zażenowana, przeprosiła w imieniu sklepu. Patryk, zdenerwowany, próbował się usprawiedliwić. W tym momencie Dominik zrobił coś nieoczekiwanego. Wyjął umowę z teczki, którą niósł, położył ją na ladzie i oznajmił, właśnie kupiłem tę sieć sklepów. I jako nowy właściciel, moja pierwsza decyzja jest taka, ty, Patryk, jesteś zwolniony za traktowanie człowieka jak śmiecia. Zapadła całkowita cisza. Wiadomość spadła jak bomba. Tymek obserwował wszystko oszołomiony, nie wiedząc, czy to prawda. Dominik odwrócił się do niego, uśmiechnął się i powiedział, porozmawiajmy, chłopcze. Mam ci coś ważnego do zaoferowania. Ale najpierw odwiedźmy twoją siostrę. I tak los Tymka zaczął się zmieniać z rąk mężczyzny, który dziesiątki lat wcześniej również został upokorzony z powodu swojej biedy, ale który obiecał sobie, że jeśli kiedykolwiek zdobędzie władzę, będzie chronił wszystkich chłopców, których społeczeństwo uparcie ignorowało. Śnieg nadal padał miękkimi płatkami, gdy czarna limuzyna podjechała przed schronisko w Bronxie. Tymek wyszedł pierwszy, krótkimi, nieśmiałymi krokami, trzymając nowy plecak, który wciąż wyglądał jak sen. Dominik szedł tuż za nim, w towarzystwie jednego ze swoich asystentów. Ochroniarz schroniska przyglądał im się podejrzliwie, ale gdy zobaczyli twarz Tymka, otworzyli bramę. Bery pobiegła, by przytulić brata z szerokim uśmiechem, nieświadoma eleganckiego mężczyzny, który uważnie ich obserwował. Dominik przykucnął przed dziewczynką i wyciągnął paczkę owiniętą w złoty papier. To tylko prezent, Jagoda. Od starego człowieka, który kiedyś był w twoim wieku i wie, jak to jest spędzać święta z niczym.
Dziewczynka spojrzała na brata, prosząc o pozwolenie, a gdy Tymek skinął głową, z zapałem rozerwała paczkę. W środku był miś z czerwonym szalikiem. Dała mu go i mocno przytuliła, jakby był dawno zaginionym przyjacielem. W kawiarni schroniska usiedli razem przy zniszczonym drewnianym stole. Dominik zamówił dla wszystkich gorącą czekoladę. Tymek i Jagoda po raz pierwszy spróbowali gorącego napoju z prawdziwego mleka. Bilioner obserwował wszystko z mieszaniną bólu i czułości. To otoczenie, tak dalekie od jego obecnego świata, było rozmytym lustrem przeszłości, o której starał się zapomnieć, lub, być może, tej, z której nigdy nie udało mu się uciec. Gdzie są twoi rodzice, Tymek? Powiedział Dominik półgłosem. Moja matka zmarła na zapalenie płuc w zeszłym roku. Mój ojciec odszedł przedtem. Nigdy nie wróciłem. A ty jak przeżyłeś? Robię, co mogę. Zbieram puszki, rozdaję ulotki, myję okna. Chcę tylko, żeby moja siostra się uczyła. Nie chcę, żeby ona żyła, ani żebym ja żył. Słowa chłopca złamały Dominikowi serce. Widział w Tymku nie tylko pracowitego chłopca, ale odbicie samego siebie w wieku dziesięciu lat, gdy sprzedawał słodycze na ulicach Gdańska, by pomóc chorej matce. W tym czasie miał też młodszą siostrę, ale nie udało mu się jej uratować. Duch tej straty prześladuje go do dziś, a być może właśnie to robi teraz ruch, choć nie do końca rozumie dlaczego. Podczas gdy dzieci się bawiły, Dominik zwrócił się do swojego prawnika. Dał mu bezpośrednie instrukcje zorganizować tymczasową opiekę nad Tymkiem i Jagodą, biorąc pod uwagę niepewne warunki schroniska i rozpocząć proces zapisywania ich do prywatnej szkoły. Nie chciał po prostu dać im prezentów, chciał dać im przyszłość. Ale głęboko w środku był głębszy powód, była to forma cichego odkupienia. Następnego ranka Tymek i Jagoda wsiedli do samochodu z prawdziwym ogrzewaniem, ubrali się w nowe ubrania i dostali pierwszy posiłek. Zostali tymczasowo zabrani do pięciogwiazdkowego hotelu, dopóki Dominik nie znajdzie dla nich miejsca do zamieszkania. Największe zaskoczenie nastąpiło podczas kolacji, kiedy Dominik zabrał ich do prywatnej jadalni i oznajmił, że zabiera ich w podróż po Stanach Zjednoczonych, aby zobaczyć miasta, w których dorobił się fortuny. Chcę, żebyś sam zobaczył, że nie ma znaczenia, skąd pochodzisz, Tymek, ważne jest, kim zdecydujesz się być. Ale dlaczego to robisz? Bo pewnego dnia ktoś się do mnie odezwał. I nie zapomniałem. Po drugiej stronie miasta Patryk pakował swoje rzeczy do tekturowego pudła. Nie było oklasków, pożegnań. Tylko niepokojąca cisza i cień jego arogancji, który powrócił, by go pochłonąć. Tymczasem chłopiec, którego upokorzył, leciał przez kraj prywatnym samolotem obok kogoś, kto dostrzegł w nim, lub kogo on sam jeszcze nie dostrzegł, świetlaną przyszłość. Na ekranie telefonu Dominika stare zdjęcie, on sam, w wieku dwunastu lat, pokryty śniegiem, sprzedający mrożone jabłka na rogu ulicy w Chicago. Spojrzał na Tymka i uśmiechnął się.
Dojdziesz dalej niż ja, chłopcze. Znacznie dalej. Prywatny odrzutowiec przelatywał przez niebo Karoliny Północnej, gdy Tymek, z oczami wlepionymi w okno, podekscytowany wskazał na morze migoczące w oddali. Po raz pierwszy widział ocean. Jagoda spała obok niego, tuląc swojego misia, podczas gdy Dominik przeglądał dokumenty ze swoim asystentem. Ale bez względu na to, jak bardzo starał się skupić, jego oczy zawsze wracały do chłopca, żywe przypomnienie chłopca, którym kiedyś był. Gdy wylądowali w Charlotte, powitano ich uśmiechami i dyskretnie ciekawskimi spojrzeniami. Dominik przedstawił Tymka jako specjalnego ucznia. Zabrał go na teren znanej szkoły, do której zamierzał go zapisać. W audytorium wysłuchali wykładu o pokonywaniu przeszkód i tam, po raz pierwszy, Tymek odważył się podnieść rękę, by zadać pytanie. Jego głos był nadal nieśmiały, ale niósł w sobie ukrytą siłę. Skąd bierzesz odwagę, gdy nikt w ciebie nie wierzy? Zapytał, patrząc na mówcę. Audytorium ucichło. Dominik z widowni wstrzymał oddech. Mówca odpowiedział, kiedy patrzysz w lustro i widzisz, że poddanie się boli bardziej niż próba. Tej nocy Tymek i Jagoda spali w luksusowym, ale prostym pokoju ozdobionym zabawkami i książkami. Dominik nie spał, idąc korytarzem hotelowym. W kieszeni miał stare zdjęcie siostry. Zatrzymał się przed oknem i szepnął, zawiodłem cię, ale może, tylko może, uda mi się naprawić to z nimi. Następnego dnia podróż kontynuowano do Atlanty. Dominik miał tam starego przyjaciela, Andrzeja, polskiego szefa kuchni, który zbudował kulinarne imperium. Zjedli kolację w jego restauracji, a Tymek, zaciekawiony, został zaprowadzony do kuchni. Kiedy zobaczył, jak wszystko działa, jego oczy rozbłysły. Czy mogę pomóc w obsłudze? Zapytał. Ubrany w biały fartuch i ze szczerym uśmiechem, obsługiwał stoliki z uwagą, czarując nawet najbardziej wymagających klientów. Dominik obserwował z daleka, oczarowany naturalnym sposobem, w jaki chłopiec się przystosowywał. To było tak, jakby Tymek urodził się, by robić więcej. W samochodzie, z powrotem w hotelu, zapytał. Co dziś pomyślałeś? Podobało mi się. Dobrze, gdy ludzie patrzą ci w oczy bez pogardy. A kim chcesz zostać, gdy dorośniesz? Kimś, kto również patrzy innym w oczy, proszę pana. Tymczasem w Nowym Jorku Patryk znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Żaden sklep nie chciał go przyjąć. Wiadomość o jego zwolnieniu stała się wiralem, gdy Dominik opublikował nagranie z kamery bezpieczeństwa upokorzenia Tymka. Nie jako zemsta, ale jako ostrzeżenie, mniej osądzaj. Więcej pomagaj. Wiadomość poruszyła miliony. A teraz Patryk wpatrywał się we własne odbicie, zastanawiając się, gdzie popełnił błąd. Już w Miami, ostatnim przystanku podróży, Tymek i Jagoda zostali zabrani do małego białego domku nad morzem. Dominik wręczył im klucze.
To twoje. Nie jako prezent, ale jako punkt wyjścia. Tymek wybuchnął płaczem. Nie mógł pojąć, jak życie mogło się tak bardzo zmienić w tak krótkim czasie. Ale Dominik wiedział, gdy nadzieja spotyka się z okazją, cuda stają się możliwe. Tej nocy, gdy siedzieli na piasku, Tymek zwrócił się do miliardera i zapytał, dlaczego zrobiłeś to wszystko dla mnie? Dominik odpowiedział zdławionym głosem, bo nikt tego dla mnie nie zrobił. A obiecałem, że jeśli kiedykolwiek będę mógł, nigdy nie pozwolę, aby inny chłopiec został zapomniany. Minęło pięć lat od tego nieprawdopodobnego spotkania w sklepie na Brooklynie. Tymek teraz pewnym krokiem przechadzał się po korytarzach renomowanego Uniwersytetu Stanforda. Ubierał się prosto, ale jego spojrzenie wyrażało determinację kogoś, kto poznał ból na własnej skórze. Jagoda, mająca trzynaście lat, studiowała w szkole artystycznej w Los Angeles i malowała obrazy, które już zwróciły uwagę krytyków. Życie, które kiedyś wydawało się ślepą uliczką, stało się otwartą drogą, dzięki nieznajomemu, który pewnego dnia postanowił spojrzeć poza pozory. Dominik był nadal potężnym nazwiskiem w świecie biznesu, ale teraz jego harmonogram obejmował wizyty w sierocińcach, szkołach i schroniskach w kilku stanach w U S A. Założył fundację w imieniu siostry, którą stracił w dzieciństwie, Fundację Zosia, której celem było pomaganie porzuconym dzieciom w znalezieniu drogi. Tymek był publiczną twarzą tej inicjatywy. I nie była to rola, to była misja jego życia. Na konferencji w Waszyngtonie, przed politykami, biznesmenami i tysiącami młodych ludzi, Tymek wyszedł na scenę, aby opowiedzieć swoją historię. Łzawiące oczy publiczności odzwierciedlały każde wypowiedziane przez niego słowo, od upokorzenia, którego doznał, porzucenia, głodu, bólu bycia niewidzialnym, po moment, w którym nieznany miliarder zaoferował mu coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze – godność. To, co zmieniło moje życie, to nie jego pieniądze, powiedział Tymek stanowczym głosem, ale fakt, że zobaczył we mnie kogoś, kto jest tego wart. Mogłem być tylko kolejnym numerem w statystyce. Ale on mnie zobaczył. I to sprawiło, że zapragnąłem być kimś, kto również widzi innych. Wzburzenie było powszechne. Pod koniec przemówienia publiczność zgotowała mu owację na stojąco na kilka minut. Dominik ze łzami w oczach klaskał w milczeniu, czując, że jego serce jest lekkie po raz pierwszy od dziesięcioleci. Chłopiec, do którego kiedyś wyciągnął rękę, teraz latał na własnych skrzydłach i wyżej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Tymczasem w biednej dzielnicy Detroit bosy chłopiec oglądał wideo Tymka na starym telefonie komórkowym. Jego oczy rozbłysły, a w nich zakiełkowało ziarno nadziei. Tymek nie wiedział, że stał się teraz również człowiekiem, który inspiruje inne zapomniane dzieci. Łańcuch dobroci nie tylko trwał, ale stał się silniejszy. W dniu ukończenia szkoły Tymek wszedł na scenę i odebrał dyplom z Jagodą u boku. Dominik, siedzący w pierwszym rzędzie, uśmiechał się jak ojciec. A po ceremonii Tymek uklęknął przed nim, jego oczy wypełniły się łzami i powiedział: Uratowałeś mnie, Dominiku.
Ale miliarder odpowiedział drżącym głosem. Nie, Tymek. Uratowałeś mnie.